Europie. Dobry wieczór, panie prezesie.
Dobry wieczór. Pytanie, jakie miałem, brzmi, dlaczego tu nie ma polexitu?
Będzie w ostatniej naszej debacie za tydzień także Polexit.
Bardzo się cieszę, drodzy Państwo. Jakub Perkowski, jestem kandydatem Polexitu z miejsca pierwszego, z okręgu numer jeden. To jest lista numer cztery. Państwo się mnie zupełnie tu nie spodziewaliście, ale nie wiem czemu zaoszczędziliście troszkę pieniędzy i nie kupiliście siódmego pulpiciku.
Ale tak jak powiedziałem, jesteśmy umówieni w kolejnej debacie.
Jeśli Państwo, jeśli Państwo, ja rozumiem, ja rozumiem, ja rozumiem, że jesteśmy umówieni w kolejnej debacie, ale ja, ja rozumiem, ja doceniam Pana.
Będzie pan Stanisław Żółtek gościem naszej debaty. Jasne.
I wiem, że w kolejnej debacie chcecie Państwo wykluczyć inny komitet koalicyjny, inny komitet spośród tych, ponieważ nie dokupicie siódmego pulpitu.
Mhm. Tak jak powiedziałem, znaczy nie jesteśmy, jeżeli mogę, dobrze? Jeżeli mogę.
Uważam, że Polexit jest dokładnie takim samym pełnoprawnym uczestnikiem tej debaty publicznej.
Okej. Znakomicie. To pozwolę sobie teraz ja zabrać głos, dobrze? Jako gospodarz tej debaty, dobrze?
Tak?
Powiedziałem, że to jest debata z udziałem największych komitetów wyborczych, dobrze?
Największy. Na jakiej podstawie twierdzi, na jakiej twierdzi, na jakiej podstawie twierdzi pan, że nie jesteśmy jednym z największych?
I jest i pan prezes Korwin-Mikke, będzie też pan. Znaczy nie jesteśmy medium publicznym i nie mamy obowiązków tutaj ustawowych.
Nie macie Państwo żadnego obowiązku oprócz zachowania reguł demokracji wynikającej z konstytucji oraz macie Państwo pełen obowiązek poszanować prawo dziennikarskie, równego dostępu do informacji.
To jest nasz wybór i te reguły demokracji uważam, że zachowujemy, bo w naszych debatach będą i pan prezes, i pan. Czy możemy już teraz poprosić o rozpoczęcie? Dobrze. Jasne. A czy możemy teraz już rozpocząć tę debatę?
Jeżeli Państwo wyciszacie, jeżeli Państwo, poproszę o mikrofon i chętnie będę uczestniczył bez pulpitu.
Czy będzie pan nam przeszkadzał w rozpoczęciu tej debaty? W kolejnej debacie są państwo zaproszeni.
Nie potrzebuję tego pulpitu, drodzy Państwo.
Nie wiem, nie wiem, czy te, nie wiem, czy tego zaproszenia, nie wiem, czy tego zaproszenia nie wycofamy.
Panie Robercie, pan jest człowiekiem lewicy. Sam pan ma świadomość, że wykluczanie kogokolwiek z jakiegokolwiek
Przepraszam.
Ma pan rację, ale,
powodu jest absolutną aberracją.
Wie pan co? Skłaniam się coraz bardziej, żeby to zaproszenie wycofać, patrząc na pana
ale jest pan już umówiony, to pan przyjdzie następnym razem.
Proszę pana, to jest moje działanie, a nie pana Stanisława Żółtka.
zachowanie, bo chcemy... Rozumiem, rozumiem.
Ja biorę pełną odpowiedzialność za to, że tu jestem, ponieważ uważam, żeby wszyscy, żeby wszyscy widzowie, żeby wszyscy widzowie, żeby wszyscy widzowie mieli świadomość tego, że istnieje Komitet Wyborczy Polexit, jest na czwartym miejscu na liście i możecie państwo na niego głosować, ponieważ tylko Komitet Polexit gwarantuje możliwość, gwarantuje możliwość zachowania resztek polskiej suwerenności oraz odzyskania rangi Polscy, Polski w Europie.
Rozumiem, jasne. Mhm. A ja biorę za siebie. Czy mogę pana teraz poprosić o opuszczenie studia, żebyśmy mogli tę debatę zacząć? Mhm. Okej, znakomicie. I za tydzień w naszej debacie będzie Komitet Polexit. Super. Jasne. Cieszę się, że miał pan okazję się zaprezentować.
Polexit, Polexit to jest odbezpieczony pistolet przyłożony do głowy europejskim urzędnikom.
A teraz mogę pana prosić o opuszczenie studia? Dobrze. Jasne. Zdaje pan sobie sprawę, że nie mogę wobec pana siły użyć, co najwyżej siły perswazji.
My chcemy... Wiem, ja wiem, no bardzo, bardzo się... A ja mogę, ja mogę panu podać rękę?
Więc jeżeli...
Skoro pan jest taki miły, dlaczego pan mi nie podepnie mikroportu?
Oczywiście, ale... Dlatego, że w kolejnej debacie nie mam nawet stanowiska, nie jesteśmy na to dzisiaj gotowi.
Ale teraz w kolejnej debacie kogo pan wykluczy? Bo ja chciałbym, może teraz wylosujmy. Raz, dwa, trzy.
Nie.
Patryk jak? Pana nie ma na tym debacie.
Nie.
Raz, dwa, trzy.
Znaczy, nie wiem, nie wiem, czy wie pan...
Pani też nie ma na tym debacie.
Tu są przedstawiciele parlamentarnych komitetów. Tak, wie pan, co to jest parlament?
Parlamentarnych komitetów.
Wie pan, tak?
A czy pan Janusz Korwin-Mikke jest przedstawicielem komitetu?
Nie, dlatego, dlatego nieparlamentarni są nie w każdej debacie. Taką mamy regułę, więc jeżeli...
Rozumiem. Czyli parlamentarni są ważniejsi. Drodzy Państwo, pamiętajcie, w demokracji jest tak, bo myśmy jeszcze nie startowali.
Tak, są ważniejsi, czy mają poparcie społeczne większe, tak. Znaczy, a teraz chcemy rozpocząć tę rozmowę.
Demokratyczny, demokracja polega, demokracja polega na tym, demokracja, a jeśli tylko powiem coś, jeśli pan pozwoli, do widzów.
Zapraszam pana do opuszczenia studia, jasne? Możemy teraz... Ale...
Demokracja polega na tym, że jeżeli wybraliście Rok temu to znaczy, że ktoś, kto nie został wybrany rok temu, bo nie kandydował, nie ma prawa głosu.
Dobrze.
Tak wygląda, drodzy Państwo, demokracja trzeciej R P.
Tak, tak wygląda demokracja.
Tu wyłonili, tu fatalnie wygląda demokracja, proszę pana.
Całkiem nieźle. Myślę, że całkiem nieźle wygląda demokracja. A za tydzień będzie przedstawiciel też, jak rozumiem, Polexitu, jeżeli oczywiście jakiś, jeżeli pan opuści do studio i się do naszych reguł dostosuje, bo to my
Nas się nie da zamilczeć. Nas się nie da zamilczeć.
Szanowny panie,
wyznaczamy tu reguły.
Zróbmy przerwę.
szanowny panie, pan próbuje
Dziękuję bardzo. Dobra.
Panie,
zrujnować tę debatę, którą państwo zorganizowali, zaprosili nas.
nie, nie. Ja w tej chwili, ja w tej chwili, drodzy Państwo, nie robię
Widzowie,
Dobrze, dobrze. Czy możemy się dogadać?
absolutnie nic innego.
Czy pan za tydzień jesteście, albo robimy tę debatę,
robi pan, robi pan performance.
Ja panu, ja bardzo panu dziękuję za tę propozycję.
a za tydzień są państwa przedstawiciele, albo nie.
Nie, i teraz, drodzy Państwo, ja w tej chwili, ja, ja w tej, ja w tej
Ona nie padła teraz, ona nie padła teraz, my się wcześniej umówiliśmy.
Ale w jakiej sytuacji stawia redaktora w ogóle?
chwili, ale z kim się pan umawiał?
Z panem Żółtkiem.
No, pośrednio, pośred, pośrednio z panem Żółtkiem, a nie bezpośrednio.
To trzeba z każdym u was się umówić? Jezu, nie, bo już naprawdę zaczyna...
Nie ma żadnego pisma od waszej, nie ma żadnego pisma od waszej redakcji.
Zaczyna to już irytować naprawdę. Jesteśmy umówieni z panem Żółtkiem za tydzień.
Ja powiem tylko jedną rzecz. Ja powiem tylko jedną rzecz. Drodzy Państwo, ja właśnie wykorzystałem swój...
Panie prezesie, rozumiem, że pan wszedł z panem. Czy możemy...
Nie, ja nie, nie, ja sam wszedłem. Bez pana prezesa. Drodzy Państwo, ja zrobiłem jedno...
Przerwę.
Po dużych emocjach wracamy do dyskusji. Przedstawiciel Polexitu będzie w kolejnej debacie. Jesteśmy na to umówieni i wydaje mi się, że dochowaliśmy naprawdę wszelkiej staranności i absolutnie reguł demokracji. Tak gwoli wyjaśnienia, przedstawiciele parlamentarnych komitetów uczestniczą w każdej debacie, tych, które nie są w parlamencie, nie uczestniczą w każdej, ale też w nich biorą udział i z Polexitem byliśmy umówieni wbrew temu, co pan przed chwilą mówił.